Czy na stówę będzie mnie dobrze słychać? Przede wszystkim to jest najważniejsze. Dobra, tylko myszkę odsunę i jedziemy dalej. Dobra, jesteśmy w Sonicu dwójce. <clears throat> G T A dwa, po prostu nie mam słów już na tą grę, bo naprawdę mnie już wprowadza do rozwolnienia. Wiecie, co już zrobić w tej, w tej grze, znaczy w tej misji. Więc ja nie pokażę tego, znaczy ja pokażę jedynie, jak ja będę w stanie zrobić y, tą misję, tak wiecie, pod koniec samym tylko. Ale dobra, my tu jedziemy soniaczem. Jak najszybciej, bo kurde, te odcinki będą się tak ciągnęły, że nie wiem. Że wolę tego nie pokazywać. Dobra. Spróbuję to bardzo szybko zrobić, jak tylko potrafię. Dobra. Wow! Kurde, musiałem na, na tamtą dziwną wodę wpaść. I wiecie, że w Sonic Generations będzie ten poziom. Na wersji P S trzy Xbox trzysta sześćdziesiąt będzie ten poziom. Bardzo ładnie odrestaurowany do zwyczajów. Kurde. Do zwyczajów Sonika. A! E, nie powiedziałem wam jednej rzeczy. Wiecie, że mam Sonika cztery epizod jeden już skończonego. I mam jeszcze Sonic Adventure i też skończyłem fabułę Sonika, ale to nie wszystko. Przecież tam jest fabuła Tailsa, Knucklesa, Amy, Biga i tego robota. Omegi. No i tam troszeczkę się pobawimy z Tailsem, przede wszystkim, bo upgrade'owanko będzie nam potrzebne do dwuogoniastego, ale spokojnie. Pokażę wam te zagrajmy w Sonika e, D X-a. Mam wersję normalną na Xboxie Adventure. Tylko że za czterysta punktów można upgrade'ować swoją grę w postaci Adventure D X. Wiecie o tym? I będę miał po prostu wersję komputerową tej gry, tyle że na Xboxie. Tyle że na Xboxie jest więcej elementów, których nie ma na komputerze. Na przykład w niektórych poziomach jest więcej zieleni, drzew, takie coś. A na kompie tego nie ma. Bo to po prostu wywalili. Nie wiem dlaczego. Skoro wers-, na wersji GameCube to jest. Wiecie, czasami Sega potrafi płatać figle na komputerach. No właśnie, widzieliście w Sonika trzy D Blasta filmik specjalny, gdy ja z moimi przyjaciółmi byłem na Skype'ie. Dobra, tutaj zbieramy nasz piąty, piąty, nie, czwarty szmaragd, już nie pamiętam. Ale dobra, jedziemy szybko, bez żadnych tam owijań w bawełnę, bo ja tak robiłem. Idealnie to robiłem.
Dobra. Wow, już nie wiedziałem, że będzie taka tu pułapka. Wow. To było dobre. <laughs> Myślałem, że wskuszę. Czekajcie. Kurde. O, teraz już lepiej. <laughs> Za pomocą komputera można wszystko zrobić. <laughs> Dobra, jeszcze czterdzieści cztery mi zostały pierścionki. Dla Amy. <laughs> Niedługo ta gra będzie miała yy, dziewiętnaście lat. Więc może jak ja ukończę, zagrajmy wy. Ale nie przeciągnę tego aż do tej daty, do siedemnastego, do, do, do dwudziestego pierwszego października. <laughs> Na pewno nie. Ja będę już robił Sonika C D na stówę. Albo ja już będę robić Sonika i Knucklesa. Nie no, Sonika trójkę będę robić. Au. Tails, kretynie. Dobra. sto pięćdziesiąt. Jeszcze nam zostało trzydzieści, trzydzieści siedem. Dobra. Idziemy. Tutaj, dobrze, tak myślałem. Świetnie. <laughs> Ale moja opinia na ten temat wyszła. Świetnie ubarwiona moim głosem. Wow! Tails, cioto. Dobra. Tak może mniej więcej być. A, różowe. Mhm. Cztery szmaragdy. Jeszcze zostało nam trzy. Gitarka. Hmm. Tyle, że mi wyzerowało konto na, na, na pierścieniach. No to niedobrze. Bo jakbym trochę tego miał, ale nieważne. Tails spadł do wody. Idź się ukąp. Idź, idź się wykąp. A ja chciałem powiedzieć, idź się utop. <laughs> To też moje ulubione słowo jest. Ale ja z Soniciem nie mogę się utopić. Dobra, teraz tak. Tutaj uwaga. Można łatwo to pominąć. A ja to znam. Wow! No tak, znałem, aż wypadłem z trasy. No ciekawe. Dobra, jeszcze raz. Tails, cioto, spadnij w dół. <laughs> Żartuję przecież, nie? Kurde, Warmex, weź się na mnie nie obrażaj, ja tylko dla jaj to mówię. Nie, bo czasem Tails tutaj głupkowaty jest. I dlatego tak czasami mówię. Ja też go lubię, nie? Ale śmieszne jak cholera. <laughs> Wow!
Dzięki za tego. Oj, mam już szybko bossa. On jest prosty. Nic więcej, tylko go ciachać. I tak. Eggman, ty durniu. Dobra, to będzie jeden odcinek cały, bo to szybko przestawiłem, sześć minut. Chyba w sześć minut, nie wiem. Ale przynajmniej coś będzie wygrane dzisiaj. Na niedzielę. Yeah! Ósme życie mam!